Siemaneczko, z tej strony Yeti i witam was w drugim odcinku z Let's Play Clash Royale. No i sobie zaczniemy. Co będziemy dzisiaj robić? W dzisiejszym odcinku wbijemy sobie tutaj Crown Chesta i może lekko się podbijemy, bo jak widać, widzicie, od wczoraj z takiego wczesnego spellu Ali pozbyłem się praktycznie do Builders Workshop, a to dzięki otwarciu takiego pewnego Giant Chesta, który wydropił mi tutaj Minion Horde na level ósmy, który naprawdę, naprawdę robi swoją robotę i mam prawie Knighta na level ósmy. Więc możemy zacząć. Jeszcze tutaj napiszę sobie w moim klanie. Um, Okej. Okay. Ktoś chce być na odcinku, to niech będzie. No i dobra, zacznijmy. Czy jeszcze mam dobrą talię? Tak, więc lecimy. Powinniśmy się wyrobić w trzech bitwach. Ojojoj, trochę mikrofon mi uciekł. Jeszcze spelwali, dobra, to, to, to spokojnie, spokojnie. Clock X B L, very talent, talented. O, to musi dobrze grać. Czwarty level G, G, Gianta, nie, nie wiem nigdy, jak to się poprawnie wymawia, czy Gianta, czy Gianta. No ale nieważne. Tutaj Valkyria wyeliminowana, można powiedzieć. Oj. Straciłem połączenie przez sekundeńkę. Przez taką malutką sekundeńkę. Ale mam tutaj jeszcze sposób, jakby tutaj załatwić naszego kolegę Prince'a. I już właśnie nie ma, on zmarnował strzały, jak widzieliście. No i pięknie nam tutaj się skombiło. Jeden z naszych barbarzyńców poszedł na bok. To było rozegrane perfekcyjnie. Naprawdę, naprawdę perfekcja. Pełna perfekcja. Mini Pekka. Rzadko widzę graczy, którzy używają mini Pekka w spellwalli, ale wszystko jest dla ludzi. W końcu to też karta. To i znowu mikrofon uciekł. Dobrze, to będą jakieś akurat, ten odcinek to będą jakieś trzy bitwy, coś w tym stylu. Tak, żeby Crown Chestach wbić. Albo i dłużej. Oj, znowu straciłem połączenie. Co ten mój router wyprawia? Ło, ho, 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 ho. Dobra. Mam nadzieję, że dobije się tutaj. No niestety. Nie udało mu się. A mam już na niego sposób. Tu i nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma kolegi. Teraz co by tu zrobić? Czy puścić Skeleton Army? Mam ładnie obite. Znaczy nie wiem, czy tak ładnie, no ale obite dwie wieżyczki. Więc co by tu ciekawego zrobić? Co by tu ciekawego zrobić? Zrobić lekki taki pushing. Coś w tym stylu będzie spoko nawet.
Ciuch i nie ma. I to było kamikadze. O, idzie nam Walkiria i muszkieter. Muszkieter. Mm. Tutaj prezent im mały dajmy. I dajmy im Minion Horde, które powinno z łatwością wyeliminować nam różne do ty-, do typu rodzaje złych rzeczy. Ło, Jezu, jak on spami. Nie, nie, nie! Niedobry prince. Nie, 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 nie. To było też nieźle rozegrane z mojej strony. Jezu, ile on ma eliksiru? Chaos! Co za chaos? Wow! Masz princa? To będzie albo remis, albo ja przegram. Bo raczej nie widzę tutaj szans na wygraną. Oj, przepraszam, ten deck jest idealnie zrobiony tak, żeby, żeby mnie zdenerwować. To jest deck antyjetikowy. On ma wszystkie karty, które mogą mi zaszkodzić. Walkiria, strzały. To może się skończyć źle. A może się skończyć dobrze. <laughs> Hurej. Mój standardowy rush, który lekko zapobiega atakom Walkirii. Bo Walkiria często też skupia się na Prince'ie. Dobra, dziesięć sekund, nie ma bata, żeby się dobił. Udało nam się nie przegrać, widzowie drodzy. Zaśmiejmy się. A niech on zapłacze. Naprawdę very talented. No. Facio się zdał na swoim fachu. No i nic. To się odpisał, nie? Zresztą po co ja to sprawdzam? Oj, chyba mikrofon znowu na... dotknąłem i będzie lekki taki puf. Taki coś w tym stylu. Nie, zrobimy trzy... Nie, no dobra, do Crown Chesta może, bo niezbyt mam czas, bo jest to przed szkołą, no ale chcę wam coś nagrać, żeby było, żeby to wleciało przed tą dziewiątą na przykład. O, zróbmy coś takiego. O nie! Nie, znowu bomb tower. Jest! Perfekcyjnie zmarnował sobie strzały, a ja perfekcyjnie załatwię jego bomb tower. I jeszcze obiję ładnie mi... Nie, nie obiję mini dragona. Nieważne.
Może chodzi o żywego ptaka? A co wy tam wiecie? Moim zdaniem chodzi o styl żurawia. Nie znacie chomik sztuk walki?
Okej. Przepraszam, że nic nie mówię, ale się skupiam. Co by tu zrobić? Pushing obu linii? Nie, to brzmi źle. No właśnie, to brzmi bardzo źle. Ale coś takiego brzmi dosyć dobrze.
Jako i że... Nie, to też nie brzmi dobrze. Kolejna talia przeciwko Yetikowa. Źle jest. Czemu to wszystko jest takie złe? Rzucaj! I nie ma nikogo. Dobra. Nie ignorujcie też nigdy bomberu, bo to jest karta, która jest w stanie zadać wam czterysta damage'u na wieżyczce. Tak z niczego. Oj, dobry barrel. Był. No już nie ma. Zaraz overtime. Kolega. Albo i czterech. No i bomber. Przecież powinni... Nic, nic nie dojdzie. Nie doszedł. Idealnym przeciwnikiem dla bombera jest Knight. Bo on ładnie jest w stanie stankować ten damage, który bomber zada. No i Minion Horde jest idealny na Mini Dragona, bo naprawdę potrafi zrobić z nim co chce. Tutaj teraz zrobimy takiego lekkiego, pewnie nieudanego właśnie z mojej strony pusha. Push upa. Dlatego nieudanego, że jak zwykle jest ten Bomb Tower, to jest karta, której jak już wcześniej mogliście usłyszeć. A nie, to, to nieważne, się skasowała, no to teraz powiem. Nie znoszę tej karty. To jest zła karta, to jest karta naprawdę niedobra. Bo jest prze, przeokropnie denerwująca.
O, tylko jeden się rozbił. Mamy szczęście.
Jest przeokropnie denerwująca. Bo z zadawaniem obrażeń tu bym nie przesadzał, bo naprawdę nie jest jakaś genialna.
Na plaster Cheddara. Musieliśmy rozbić akurat ten posąg z cenną wskazówką.
No i mamy overtime. Czyli będzie kolejny remis, ale dobrze, że nie stracę pucharów.
Czy to dobrze, czy źle? Bo od jakiegoś czasu...
No i właśnie, Bomb Tower razy dwa. Nie. To jest złe. To jest bardzo złe, to jest niedobre. O, dobrze, może Prince tam... Nie, nic nie stankuje. Prince jak zwykle nic nie stankował. Dobra, spróbujmy sobie jeszcze coś takiego. Tutaj ładnie, kulturalnie zrobić. I spróbujmy wyeliminować
Pekin, miasto świątyń, mur i ryżu, to na co jeszcze czekamy?
jego kolegów. Uj, uj, uj. Dużo z tego nie będzie. O! To tak szybko! Wallhacki! Co za armia była.
Myślałem, że amortyzatory to chiński wynalazek.
Mamy już dwie walki za sobą. Może jakieś trzy gwiazdki się zaraz trafią. Nie, zaraz muszę skończyć odcinek, więc najwyżej wbijemy Crown Chesta w kolejnym.
Podziwiajcie!
Bo się nie zmieszczę na karcie. Chociaż może tego wbijemy na trzy.
Nie możemy tam wejść. To zakazane.
Zauważyłem ostatnio, że trzeba grać agresywnie. Ten, kto nie, da, nie gra agresywnie, nie wygra. Dobra, zmarnował dziesięć eliksiru. Ale jak? A dobra, już rozumiem. Nieważne. O nie! O nie, to było złe, się zagapiłem.
Ale nie kumam, po co tu aż tyle dachów?
Wow. To na serio było well played. To było perfect played.
Spójrzcie na dach, tam coś jest.
No to na serio było perfect played. Dawno nie przegrałem.
Jak on się tam dostał?
Dobra. Wizard kontra Skeleton Army. Ciekawe, kto wygra. Powinien Wizard, no ale cóż. Nie. Golem! Nie.
To było zamierzone.
Szybko, Prince, raszuj. Dobrze, perfekcyjnie. Perfekcyjnie, to było genialnie zagrane. To było perfekt zagrane, to było perfect played. Tym razem z mojej strony.
To wiadomość. Jedno zdanie.
Spróbujmy nie dopuścić golema do... No właśnie, golemajty. No, to jest dobry gracz. Nie będę tutaj ukrywał. Załatwimy lekko Mini Dragona. Skeleton Army szybko na Wizarda. Prince.
Ej, a gdzie jest złoto?
Gobliny.
Tylko zwyczajny notes.
O Jezu, znowu przepraszam, nic nie mówię. Naprawdę jestem w najwyższej powadze teraz. Bo bardzo bym nie chciał tego przegrać na dwie gwiazdki. Na jedną spoko, na, dwo, na dwie nie. Ale chyba to będzie nierealne. Błagam, miniony, dolećcie. I believe. No nie! Strzały.
Siłę.
A, nie dolecą! Ale to było well played.
Miło panią poznać. Wzajemnie.
dwadzieścia dziewięć. Nie najgorzej, nie najgorzej, dobra. No i tym pozytywnym akcentem skończymy ten odcinek, bo mm, się po prostu nie nagra, więc komentujcie, subskrybujcie. Cześć.